Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z A Plague Tale. Mamy drugi rozdział, Nieznajomi. Amicia i jej młodszy brat Hugo tracą całą rodzinę podczas napaści ze strony żołnierzy Inkwizycji, której celem jest pojmanie chłopca. Amicia ledwie zna Hugo, ponieważ nie wiem co, doczytam sobie kiedyś. Mój kot zaczął szaleć. Co nie, pestka? Będziesz się tutaj odzywać teraz i drapać drapak, rozumiem. No trudno, dawno mi tu nie było, bardzo dawno nie odpalałem tej gry. Um, chciałem skończyć poprzednie projekty, takie jak Prince of Persia czy Shadow of the Tomb Raider. Teraz mamy tę gierkę, będziemy sobie ją ogrywać, zobaczymy, jak często te odcinki będą się pojawiać, bo w kwietniu kanał tak naprawdę będzie plagą <laughs> odcinków z Resident Evil trzy Remake, Nemesis, także no. Chodźmy tu popatrzeć gdzieś, kabel mi przeszkadza, won. Potłukę się trochę jeszcze chwilę, poczekajcie. No, możemy iść. Co chcesz, mysza? Nie pamiętam w ogóle sterowania, ale dobra. Może gra mi podpowie coś, bo tak trochę słabo będzie. Jak nie będę wiedział, o co chodzi, jak sterować. Tak, będziemy tutaj chyba z nim się jakoś można było dogadać. A nie można się rozłączyć, dobra.
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Yes, of course.
Mhm, ale ładnie. Jezu, widzicie te szczegóły, ile liści i w ogóle wszystko. Pięknie to wygląda. Bardzo ładna gra. Nie wiem, czy,
Where is everyone?
czy chcę eksplorować, czy nie, no bo na pewno trzeba, z racji tego, że są znajdźki, to wiem na pewno. O, coś tu jest na przykład.
An amulet.
Oh, Mummy gave me one once.
Me too. Someone must have lost it. I think we can take it. It could be useful.
That way we'll be protected.
Nie ma to jak szarpać dzieckiem. Amulet i talizmany. Nie ma to jak szarpać dzieckiem po krzakach, nie? Bo ja sobie eksploruję hit. No dobrze, mamy, mamy, mamy mały hub do zwiedzenia. Zobaczymy, co tutaj mają ciekawego. Przejdziesz? Nie, nie przejdziesz. A weźmy się rozdzielmy na chwilę. Nie da się. Pamiętam, że skończył się pierwszy rozdział bardzo intensywnie.
They're really big.
They won't hurt you.
What are those noises? Are they sick?
They're just clearing their noses. Come on, we have to go.
Okej, tego nie wiedziałem akurat, po co tak prychają. Jakie to ma znaczenie. Stąd coś weźmiesz? Wszystko to jest jakieś zgniłe, czy co? Tak, pogniłe. Ale kury są.
Oh, apples.
Hugo, not now.
But...
Don't touch them. They're all rotten.
But I'm hungry.
How can you think of food right now?
No głodny jest. To jest tylko dziecko. Hello.
Szukam jeszcze, doeksploruję tutaj coś, żeby można było coś podnieść może. <clears throat> Ale tak średnio widzę. Z nim się ciężko biega, on spowolnia mi trochę. Idziemy, no cóż.
Smoke. There must be a lot of people.
Na pewno? Tylko czy dobrych? Nie da się wchodzić w takie rzeczy. Dobrze. No już mamy liniową. Teraz przechadzkę. No ale coś tu może leżeć gdzieś. No nie wiadomo, co tutaj twórcy gdzie upchną. Także będę tutaj skręcać wszędzie, gdzie tylko się da.
Excuse me, please wait. Madam?
Mhm.
What's the matter with them?
They look scared.
Wszyscy się schowali w pizdu.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked. We need help.
Please, it's very cold.
Fuck. No nie wygląda to za ciekawie. Gdzieś i tak będzie trzeba się skitrać pewnie.
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked.
Hello?
I'm begging you, please help us.
Please, can you open the door? We're wet and hungry.
What on earth is going on?
Fajnie, że on też puka.
Is anyone there? We need help. No one is going to let us in. What's the matter with them?
No pewnie doszły wieści słuchy jakieś durne i teraz wszyscy się boją. Zajebiście. Dobra, nie wiem, którędy iść, a chciałbym pójść tak, żeby nie popchnąć fabuły, jeszcze chciałbym poeksplorować. To się pewnie jakoś łączy ze sobą w końcu, ale... Hmm. To jest smrodka, jak rozumiem. Żaden fajny strumyk. Okej.
I don't believe it.
They're hiding.
Może usłyszeli, że on jest chory i chcą się zarazić albo coś? Ja nie wiem.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
We lose everything.
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
We'll all be dead before things get better here. That's enough. I don't want to talk about it anymore.
To gdzieś tu. Dobra, jeszcze pójdę tu. Zobaczyć, czy to się jakoś łączy. Ale jazda. No i w sumie już się zgubiłem, nie wiem, gdzie jestem. Jeśli mam być... Aha, dobra. Już okej, wiem. Także możemy iść. A tu?
Please, somebody help us!
Go away. You're not wanted here.
But I'm I'm your lord's daughter.
No właśnie, o co kuźwa chodzi? Można by rzucać kamieniami pewnie jakoś. <clears throat> Skoro wzięli, dali mi jakąś sakwę <clears throat> z kamieniami chyba. Nie no, nie, będzie, nie będę ludziom po oknach rzucać, ale pójdziemy jeszcze tam dalej. Bardzo ta fabuła jest taka wciągająca i, i chcesz wiedzieć, co jest dalej, a tu? To chyba tędy, co? To jest X.
Oh, look.
Jest zapis.
Someone's drawn something on the doors.
Come back here! That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
All right, sorry.
Biedna. Znaczy biedny, dostaje bury ciągle od niej. Znaczy, tak ona mówi stanowczo po prostu, nie?
Amicia, do apples on the tree belong to everyone?
Tak.
With things as they are at the moment, I suppose so.
Oh, thank you.
Zgadzamy się. W takim weź też jedno. Nie chcesz też zjeść coś? Dobre, słodkie? Wolę kwaśne i twarde, ale... A głodnych nakarmić, osiągnięcie. Dobrze, dobrze. Aha, czyli po drugiej stronie tu. Czyli, stara... czyli w miarę chodzę po... po tych wszystkich pobocznych alejkach, skoro... Jak on Boże je to jabłko, wkurza mnie ten dźwięk, nie lubię. Nie lubię takiego
The village is contaminated. That's why everyone's hiding.
<laughs> gryzienia, słuchajcie. Wkurza mnie ten dźwięk po prostu. Tak samo jak ktoś lubi słonecznik na przykład, albo mlaszcze.
I can smell something cooking. Is it fair?
It doesn't sound like a fair.
A może jednak zjeść to jabłko i przestań grać o żarciu już. Ktoś się napierdziela i to równo.
Good Lord.
Rozpalony.
You! I'm begging you! Go get help!
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
Fuck.
What? No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. That filth what attacked our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Amicia!
Come on.
No i uciekamy znowu. Świetnie.
What's happening, Amicia?
Just run!
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Ktoś nam pomoże? Trzeba wiedzieć, gdzie uciec, a ja nie wiem.
We have to hide, Amicia!
Here, get inside, quickly!
No.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait until they show themselves, eh?
Wait.
Już się chowam.
Hmm?
Tu trzeba rzucić. Jak się rzuca?
Nothing.
Jakoś rzuca.
Eh? What's that?
No kucnij. Dobra, już wiem, jak się rzuca.
What's that racket about?
Come on.
Dobra, jazda.
Shh, shh.
Kontrolem się celuje w ogóle hit.
That's it. Almost.
W życiu bym nie wpadł na to, gdybym nie poprzyciskał wszystkiego.
We showed him.
Teraz mam iść cicho, czy nie? Fuck.
Ah, not that way!
Where, where are we going?
Come on, just run as fast as you can.
Jeszcze pranie, kuź.
There, the wall!
They're coming!
Quick, quick!
Ja pierdziu. Nie wiem, gdzie iść.
We should never have come here.
Why are they doing that?
They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here.
No przesuńcie.
Mm.
Dobra, włazimy.
Good, we can climb onto it now.
Nie biorę tego tam, co leżało, no bo mam full niby w sakwie, nie? To jest takie fajne, <clears throat> że oni sobie pomagają. Dobra, nie mogę, no i tak nie mogę wziąć.
The chain doesn't look very strong.
But it will make some noise, right?
Do you have a better idea?
No ale nie mogę w to walnąć. Czemu? A jak się jeszcze raz procy? Czy mi może to powiedzieć? Mam jakąś procę w ogóle? O co chodzi? Aha, bo ja mogę strzelać jak normalnie. Dobra. Zajebiście.
Let's push this.
Yes.
Na pewno to usłyszeli. Dobra, dawać. Będziemy zaraz uciekać. Czuję to. To są bardzo stresujące momenty, ale bardzo fajnie działa na imersję i w ogóle można się zajebiście
Come, I'll get you up.
Right.
wczuć. Fajna taka gra jest do oglądania na YouTubie, a nie do grania. <laughs> Dobra. Czyli ci nieznajomi to my po prostu chyba jesteśmy tytułowi.
Well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling.
Na pewno znajdą.
You can protect us.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Ma zostać?
Outsiders! Oh no, quickly, quickly!
Kuźwa.
The ladder, go and climb, you first!
It doesn't look safe, Amicia.
We're running out of time, they're coming!
It's, it's going to break.
Co mam robić?
No, no!
I told you.
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
There you are!
I found this so you can climb up.
Zrzuć.
Come on, come on.
Hmm.
Fuck.
Here you go.
Well done. I was scared.
No właśnie.
I'm sorry about the ladder.
It's my fault. You were right.
We need to go home.
No. Halo.
We can't, not without Laurentius.
Laurencjusz. Idziemy. Czy tu nie ma? Nie leży? Nie ma czasu, czy leży, czy nie.
Amicia, hide.
Well, where the hell are they?
Conrad! We've surrounded the area. They were here a few minutes ago. Over there. Movement. Sound the alarm!
Is something going on over there?
There's someone here!
Znaleźli mnie. Przerąbalono już. O kuźwa. Pewnie to był punkt, prawda? Jak się...
Conrad lost his mind when his kid died.
Okej.
We have to burn innocent people? Chase kids? Eh?
Okay. Idź. Idź zobacz. Teraz tego trzeba będzie jakoś wykiwać. Tylko jak? Uff, no uff. To znaczy tak, widzę to rozbicia tutaj. E... A co to jest? Mogę tym rzucić, tak?
What the hell was that noise?
Dobra, idziemy.
Oh no, not again.
Fuck. Wiedziałem, że to się na...
Which way?
urodzi zaraz.
Oh, I don't know.
Ucieczka. Straszny labirynt ta wiocha tu.
There's no way out.
Oh no. Quickly, please.
I'm trying, I'm trying.
Come on.
It won't hold them for long.
Sama się zamknęła.
Quickly, quickly.
They know we're here.
No, it's stuck.
To którędy? Nie wiem, gdzie iść. Gdzie mam iść? Oknem?
Hugo, go through there. Open it for me.
Right.
Mam nadzieję, że starczy mi czasu.
What are you all doing here?
I że to jest skryptem.
With a plan.
Can you unblock it?
I'm trying.
Get out of the way!
Hurry! Quickly, Hugo, please!
I can't.
Hugo, he's here!
I'm coming!
Hugo, do something!
No otwórz.
Amicia!
Run!
I have to stop, Amicia. <laughs>
Oh, please, we've got to carry on! Just a little further!
Wiem, że ci ciężko. Ile można biegać?
A dead end! We're finished!
This way. Don't be afraid.
O, dzięki.
Come in.
The most infected part of the village. Where are they? Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
Ale jazda.
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking. There are clothes you can change into upstairs. In a chest in the bedroom.
Ah, are you sure? Thank you.
O, uciekliśmy wieśniakom, dobrze. Fajna babuńka, pewnie jest chora czy coś, ale no cóż. Chociaż tyle. Ale jaja. Dobra, tu mamy to, możemy się puścić już, nie.
Incense.
It smells like home.
Mother used to use it.
A ta plaga to pewnie chodzi o jakieś choróbsko, a nie szczury, czy... No kurczę, nie wiem. Zobaczymy, jak to się urodzi.
<sighs> That's better. What about you?
We have to go and find Mummy, Amicia.
Not yet. She told us to find Laurentius.
That's silly. We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it. Hugo, wait!
Weź ubranie ze skrzyni na piętrze. A niech idzie. Aha, musimy z nią pogadać. Dobrze. Czemu nie? Odpoczniemy i ruszamy. Chyba że gra zaplanowała coś innego.
They fit you. Good. They belonged to my grandchildren. Oh, my, my name is Clervie.
I'm Amicia, and this is Hugo. Say thank you, Hugo.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
The, the plague. So many people dead. And those still alive have... But where are your parents?
At home, they're waiting for us.
We're looking for a doctor. Laurentius.
A doctor. Perhaps. A, a man did come and help at the hospice early on. The monks might be able to tell you more, but they haven't been seen recently.
What?
No one goes near the church anymore.
It's all we have. We must go and see.
You'll die there. But no one listens to old Clervie anymore, so... Anyway, I see you have a sling. You're going to need it, but it'll be no use to you in that state. Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
Okej.
That's very kind of you.
Generalnie to bardzo ładna jest ta gra i otoczenie ma bardzo ładne,
Feel free to use the tools.
ale same postaci nie są zbytnio dorobione.
Right, got the tools. I just need the leather.
Osiem aż, oh my god. Dobra, tu jest bezpiecznie niby. No dobrze. Chciałem w ptaka szczelić, tak. Zobaczyć, czy się da w sensie. No ale... Hmm. Idzie dziecko, czy nie? Chodź, pomóż mi, bo tu jest dziurka jakaś. Może by się przycisnął, chyba że ona da radę. No nie. Chyba że będziemy tędy uciekać.
Leather. Right, let's get to work.
No ale to chyba za mało.
Come on, keep calm and concentrate.
O, naprawić, przytrzymaj.
That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Wow.
Right, I must go and thank Clervie.
Fajne. Na razie nic nie mamy, więc dupa, ale, ale bardzo fajnie. Co ja tu potrzebuję? Liny, jakieś pierdolety. Fajnie. Takie trochę er pe gie-owe, nie wiem. M M O R P G.
Ah, so?
It's a lot better. Thank you, Clervie. Thanks for everything.
So that's where you lost them. Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
What on earth are you doing? Put that mallet down! Are you stupid or what?
I am not stupid!
Don't shout!
Children, that's enough noise.
I want to see Mummy!
Shut up! You're going to get us killed!
Mummy will protect us!
That's enough!
I want to see Mummy!
Mummy is dead, Hugo! You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia,
You're, you're lying.
They were killed at the house. Both of them, so shut up!
You're lying, lying. I hate you.
please stop.
Hugo, no!
Wiedziałem, że będą problemy z bachorem.
Hugo, wait! Don't go out, you're mad!
Otworzy te drzwi? Teraz? Otworzy.
Hugo, come back!
No i teraz jeszcze go złapią pewnie, że coś. To to będzie dopiero hit.
What's he doing?
No jest mały i głupi jeszcze, no ale pff, ona też nie ma podejścia. Ale jest wkurzona i rozumiem ją.
Oh no, he's going to get us killed!
Nie znalazła się w łatwej sytuacji, więc wykrzyczała mu wszystko zgodnie z prawdą.
Hugo, please! I'm sorry! Wait!
Przyciskaj się! Jezu, żeby się zmieściła, co za... Co za Amicia w ogóle.
Oh no! Hugo!
Taki zmęczony był, chciał odpocząć.
I shouldn't have shouted! Please listen to me!
No, leave me alone.
I'm sorry!
Czemu nie mogę przejść? To gdzie mam pójść? Aha, no to próbuję, to się nie da, a za pięć sekund się da.
No! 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 Monsters! Leave him alone!
So that...
I... I, I didn't want to.
Zabiła go.
Amicia! Amicia!
Hugo!
Pierwszy kill.
I'm coming!
I teraz nie wie, co ma robić, czy rozpaczać nad sobą, czy... Czy gonić brata, którego nie zna praktycznie, więc też nie dziwię się jej, że tak się na niego drze. Szukam, czy czegoś nie ma, ale nie, no i zabiła go. Zajebiście. Widzę, że tutaj no, różne są stany emocjonalne w tej grze. Dla gracza serwowane.
Oh, please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
Ale to jest ładnie.
Let go of me! Uh, let go of me!
Jezus.
Stop squirming. We're just waiting for your sister.
Dobra.
Oh my God.
Walka z bossem? Mini bossem?
You're not gonna put me in the ground. Ah, I'm gonna start with you. Is that how you're trying to kill me?
No, please! Don't make me!
Tak myślałem.
Ah, I'm just a bit rusty.
Raz mnie walnie i po mnie? <gasps> Ale robiłem ten unik, przysięgam. Dobra, dawaj.
Idiot. This arm, you're a slippery one. One hit's all it takes.
Kuźwa.
Just one.
Dobra, trzeba naciągnąć mocno. Okej.
Come on, Conrad. Show 'em what you do best. You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage. Ah, I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had.
Kurde, ale jest
Ah,
uporczywy.
Enough. One of us is going to die.
Dobra, i w łeb. Koniec kamieni, kuźwa.
And the winner will be cursed for all eternity.
Czekaj, bo muszę tu podejść, ale on mi nie pozwoli. Muszę to wziąć. No.
Amicia,
To przez ciebie i dla ciebie.
you, you killed him.
Jezus.
Come on.
Ale kamienie. Czy kamienie? To jest ten kościół? Nieznajomi ukończono. Okej. Rozdział trzeci, odwet. No, podziało się dużo w tym rozdziale. Mega mi się podoba ten rozdział. W ogóle mega gra. Przynajmniej na razie. <clears throat>
Look, Amicia.
I... I'm coming.
Dobra, ja się tutaj z wami żegnam. Kolejny rozdział w kolejnym odcinku. I co? Mam nadzieję, że będzie taka długość, żeby na jeden odcinek akurat starczyły te rozdziały. I tak będę grać po jednym. Jak będzie trwał godzinę czy ponad, no to najwyżej podzielę to na pół. Dajcie znać, jak wam się podobało i co sądzicie o grze. <laughs> Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.